Dobra.
Nie no, nie umiem, ale postawię kulkę może w tym krzaku na rzece i będę stał za ścianą, chuj wie.
My się baliśmy Samiry 37% ratio?
No ale Samira, nie?
Ta, kurwę, potężny chłop.
I Wladimira 29% ratio?
No ale Samira kontruje Zaję, Orna i tego, i
Dobra, ale boisz, ale patrz. Ta.
No
Orianę.
Ale patrz, ale boisz się teraz Rakana, który ma 0 rozegranych meczy, Ezreala, który ma 0 rozegranych meczy, Neeko, który ma 0 rozegranych meczy i Fiore, który ma 0 rozegranych meczy,
dobra, no. Ja się śmieję tylko, śmieję się tylko.
I Evelyn, i kurwa Evelyn z dupy jakoś.
a ten ma 1. FK1.
No to Evelyn to już przepotężna.
Jeszcze pod elektro.
Zobacz, Cici, jakie mam ratio na Germany.
No ja widziałem, patrzyłem tu PGG przed grą.
Ja gram. Ale człowieku ósemek, nie? 888 level, 88% ratio na 8 gier. Przecież to jest jakiś kurwa ło.
Ten się zrąbał <laughs> z Mastera. Ten MW. Dobra.
A, no <laughs> faktycznie.
Pip.
A to był jedyny master u nich.
Tak.
<laughs> Dobra.
Oni są perfekcyjnie ułożeni. Jak oni to zrobili?
Zgasiłem światło,
Jeszcze tak było.
No oni się ustawiali przecież.
założyłem opaskę.
Aha, i każdy dla siebie pikował. Ale smart. <laughs>
Smort.
My tak nigdy nie gramy. Czemu?
A jebać to. My
To jest
Bo
jesteśmy na tyle
głupota.
ja.
kompetentni, żeby tabelę sobie przestawić, LS.
<laughs> Bo jest głupota, wiem. <laughs>
Dobra, wchodzę, wpierdalam się, co mają.
Okej.
Jak cię tu zobaczę, będzie lipa, nie?
A! <laughs> Nabita runka, mana flow już nabity.
No, dzięki za 5 golda, chłopaki.
S. Dobra.
LS.
10 golda do przodu. Znaczy 5. Nie dygni.
<laughs> No i co? Ruro?
Rurcici.
Gaska.
XPP.
I <laughs>
O, to ten Orn odjebał. Oni mają maina, to się pewnie śmieje z ciebie. <laughs> O!
Okej.
To my?
Czekaj, daj mi znak
Nie.
Okay.
zapytania.
Już obstrali się?
Pewnie ta.
<laughs>
Ezreal. <laughs> Ty, Ezreal jest blue, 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 blue. Bot side.
Sam Warda kładłem.
Co robimy teraz?
Jesteśmy
Nic,
No tak jak mówiłem.
ready?
samo.
Ready, ready, nie?
Tak.
Jesteście ready?
Dobra. Igor na topa od razu, a bot 1.40, nie?
No.
Oni was nie puszczą. No. I będzie grał pod topa.
Wciul tam będzie, to na tym topie to będę tylko stał. Skalował.
Cici, pokazać ci prawdziwego fake lisza? Widziałeś to?
Igor, miałeś wyjść później.
Dobrze go nie widzieli chyba, kurwa.
Nie widzieli.
Dobra.
Widzieli ona.
Rakana pojebało.
No ewidentnie. O kurwa, nie wziąłem miniona. Ej nie, ten skin jest 1000 razy lepszy, kurwa. Niż tamten. Może ta Eliska przyjdzie, Ewelinka przyjdzie. Teraz, kurwa, zrobi tylko dżunglę i przyjdzie tu. To się powinno się puszczać do nas, mi się wydaje, wiesz?
Jest na wrejtach.
No ja sobie zrobię. To idzie do nas jak coś.
Robi jakieś szybkie, nie wiem, fast 3 robi jakiś clear ma dziwny.
Mhm. Nie, to nie jest Clash.
To panie ten, to panie czuję.
To jest ten.
Znaczy nie zapuszczowany jest, to nie zgakuje.
Army. Jest grane.
Mi się zaprzewuje mid do mnie.
Brawo, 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 Chichi.
<laughs> Jak wkurwić AD carry. <laughs> O, gra do przodu. Nie, nie gra do przodu.
No już.
Rakan Z. Mam delaya na streamie, wiesz? Chłopaki kazali ustawić.
Uważajcie tam na bocie, nie? Bo ona mnie nie...
Rozkaz jebany.
Ta FK nie będzie na topie, nie zgankuje mnie. I będzie jedynie mogła na midzie albo na bocie, nie? A wy nie macie wardy.
Nie puszuj. Nie, tylko last hituj.
To się pcha do nas.
Nico Ward od dołu, rzeka.
Dobra.
Nico Ward gdzieś tam.
Warda gra. Idę na kraba.
O.
Nie umrzyj trebla.
Mhm.
Może w nią wierzy, ona ma warda gdzieś od dołu, kurwa, to ona was widzi.
Ja bym nie grał do tego mida chyba. Tam na wardzie jesteś, nie?
Musielibyśmy to dopchnąć chyba, bo to się teraz będzie pchało do nich, wiesz?
Mhm.
Dobra, ona jest na tym, na topie FK.
Dobra.
Mhm.
Ale zrąbali, że...
Następną falę dopychamy i cofamy.
Twardzie.
Dobra.
Nie wiem, gdzie może być FK.
Cofamy. To jest ona, to jest ona. Brawo.
Pinguję flesza, w sensie.
Z flasha. Idę po Mountain, idę po Lost Chapter.
Kurwa, timing.
O chuj.
Musisz uciekać jakoś.
Żyję, żyję.
Chuj wie jak. Idę tam, aż zaraz ci dam tarczę.
Ja też idę od rzeki.
Chcesz mnie wjeżdżać z powrotem?
Zastanawiam się.
Pewnie Gabryś kurwa pisze coś.
Ona nie ma flesza, nie?
No zaraz cofnie pewnie.
A my jesteśmy po beku na bocie, a Ezreal cały czas nie cofnął. I się pcha do mnie. Jak coś.
Nice.
Brawo.
Zarąbiście.
Teraz cofnęła Patus. <laughs>
Na matepa?
Fleszku działa.
Tak.
Hejterzy.
Hejterzy.
Oj, oj, ale sfrizował. <laughs>
To jest freeze? To jest freeze pod towerem tak zwany.
Nie, nie udało. No, nie udało się.
Jest bounce back.
Ja pierdolę, no nie no,
Sorry Cici, ale byś chyba nie zdążył.
Możliwe, no.
gość się odrąbał.
Tutaj kmini.
To się tak kurwa zatrzymało chujowo. Musimy, bardzo powoli musimy to czyścić.
Tak na ostatnie bije.
Bo to się może... Nie, dobra, nie push, raczej się nie pusznie do nich. Nie powinno przynajmniej, o tak mi się wydaje.
Oni tracą creepy, nie? Nie ma ich.
No.
Od 8 minuty niech każdy kupi pinkę i postawi.
Okej. Pyk. No.
Niko, rzeka góra.
Wrócili.
Okej.
Tutaj.
Ej, może...
To jest chyba trójka.
O, raka, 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 Niko tu, Michał.
Oho.
I te.
Warduję, warduję.
Ej, to puszujemy to, puszujemy to.
Dobra. Poszujcie, poszujcie. Fiora zeszła, Fiora zeszła. No jest już, dobra, wróciła.
Daj ku.
Iść do ciebie?
Oj, oj, oj.
Ja idę tam.
Czekaj, uciekam, uciekam, ja uciekam.
Dobra.
Ja idę zwardować tutaj.
To się puszuje do mnie, ale ta Fiora idzie.
Ej.
Ja tam idę, biegam tam, wpierdalam się. Macie Erkę, Orna?
Idziemy.
Niko też schodzi do was, uwaga.
O, dobra. Okej.
Ja nie żyję, ja nie żyję.
Dobra, uciekamy. Ucieczka, ucieczka. Okej. FK bez tego, bez flesza.
No. Nie, chyba nic chyba.
Pinguję.
Nie, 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 nie ma sensu, nie ma sensu. Ja tak wygrałem, człowieku, teraz linię, pa.
Nie ma sensu, no.
Ona straciła tyle farm.
Czy ci złabią tą kurwę? Warduj tam, WQ. O! Iś!
Dobra, możesz tego?
No nie mogę dostać tej szmaty, no jak
Ewelinka od góry, od topa, od Heralda.
Dobra.
Tak mówisz?
Smoka bierzemy, nie?
Smoczek, smoczek.
O kurwa.
O kurwa, Patus.
Tutaj, tu, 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 chodź. Ej, oni tu, oni tu, oni tu.
Dobra, grają.
Rakan?
No, raka, rak, rak. Ładnie.
Zatrzymałem go!
Kurwa. My bad. Palę ją.
Kurwa, no.
No jest bez erki flash.
Bez erki jest.
Niko jeszcze w szaku stoi na low chyba, na midzie. Tutaj, o. Jak coś. Możecie chyba, możecie jechać, możecie jechać. Możecie kurwa jechać! Ja pierdolę, oni
Nie,
Brawo.
jadą!
kurwa!
Ale jadą! Jadę. No cóż, dałem ile się dało.
<laughs> Ale że się odfleszował ten...
Ta kurwa jeszcze w szaku się czaiła, na 50 HP stała ta Niko w szaku i mnie kurwa snajpiła. Dziweczka.
Muszę iść na linię, bo mi się mam do wzięcia minionów pełno.
Nie, idź, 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 idź.
Co tam kurwa podhachmęcasz tego kamienia?
<laughs>
Patus ten, flashem do dwierki dodżnął jednocześnie.
Czekałem tylko kurwa na to, nie?
Nie wiem, po chuj ten Rakan podszedł.
Jest głupi. Nie potrafi grać tą postacią. <clears throat>
Nie, nie idę, nie idę. Warda, Warda jeszcze.
Zobacz, co on kupuje.
Ja pierdolę.
Fairy Charm.
Jaki farciarz.
Kurwa mać, ale zjebałem trochę. Nie chciałem grać Karakana w tej gierce. Fuck!
<laughs> Aha,
Znaczy wjebał.
Chciałem
ja mam jeden
Dobrze.
grać Storm Razora, chciałem grać Storm Razora, bo mówię, niepotrzebny nam kurwa Karakan, przecież oni nie mają
build.
Też mam jeden build.
żadnego tanka. Ale już chuj, no zagram tego.
Ja mam tak, Goredrinker Shojin, a potem to już chuj.
A potem freestyle.
Potem z bomby. Ej, ja jakby co, ja nie idę w Jak'Sho, tylko idę w Radianta, nie?
<laughs> Dobra.
Niko coś na dole, oward.
Niko ma flesza jak coś, także jakieś erki to uważajcie, nie? Bo będzie flashować za wami.
Nie masz liczy, żeby wziąć to?
Nie, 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 weź sobie, weź sobie.
Dobra.
Ja zjebałem. Weź tego, weź tego, weź tego, weź tego.
A ja za 10 sekund chodź, no a chodź podejdziemy tam do blue. Czy nie damy rady?
Tu mam warda, pomóż mi. Dziękuję.
Dobra, wziąłem. Dobra, następna fala, następna fala. I ja tam podejdę, bo ja mam warta po prostu, chciałbym głęboko postawić, nie? Na tą Ewelinkę.
Gubię się na mapie.
FK jest.
Nie gub się, nie gub się.
Masz
Jeszcze ciebie idę.
Erkę ma?
R-kę masz, żyjesz, nie?
No, otoczowałem charma!
Nice, nice. Ej, Serafi, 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 Serafi.
O nie, XD im napisałem.
Tutaj? Podejdziesz?
Bejtujesz? Bejtujesz?
O, bejtuję.
Sorry, napisałem im XD, nie wywalam nas za to.
Dacie radę, nice.
<laughs> Mam nadzieję, że na to nas nie wywalą.
E?
Ale tak zjebali.
XP ci mogę napisać.
Nie, dobra.
Ej.
A bardziej przeszliśmy, bardziej przeszliśmy.
Wracam na linię.
Dasz radę Michał solo? Ja bym dał to przeło tego.
Ta, luz, luz.
Szybkiego tego.
Ewelinka przed chwilą blue skończyła i biegnie tam
Jest,
Ewelinka na rejty
suka.
idzie do topa.
albo na reda, Michał, możemy ją na redzie łapać.
Dobra, idę do ciebie.
Nie możemy.
Ale Niko schodzi z nią, Niko schodzi z nią. Idę po kalerepę, jak jeszcze stoi.
Ja idę do ciebie. Gutkę chcesz? Nie ma tu żadnej.
Domykam.
Ja nie mam E, ani nic nie mam. Nie, nie, ja bym nie robił tego. Ja bym odpuścił.
Dobra.
Na pewno?
Merce w tej grze, pamiętajcie. Nie odjebcie.
No.
Na pewno. Niko schodzi do dołu.
Nie ma czemu.
Widzicie ją? Tepek, tepek tam jest u was.
Dobrze. Tepek, tepek leci na plecy.
Do końca, do końca.
A ja idę się wyjebać.
Idź,
Wyjeb się, wyjeb się od towera.
Ja się nie będę tepał, nie tepam tam.
idź, idź, idź pod wieżę, pod wieżę, pod wieżę, pod wieżę, pod wieżę. Idź pod wieżę, idź pod wieżę.
Nie tepam tam, pierdolę.
Ej, kurwa, Ewelinka tu była jeszcze.
Kurwa.
No, dobra.
Fuck!
Kurwa, 600 golda? O, się odjebał tego.
Ajajaj.
Dobra, pomysł był dobry.
Dobra, nie było ekspekta, nie?
Ej, czycie, my jesteśmy kurwa potężni.
<laughs> Ty mi kurwa nie ufasz.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ale ja będę brał dwa plejty teraz.
Sorry.
Ewelinkę tu możesz mieć, nie?
No, uważaj.
Ale kurwa, wrotę. <laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, nie zrespektowali mojego czempiona.
Rakan.
Terabla też mnie nigdy nie respektuje.
Dupie cię ma?
Mhm.
Nienawidzicie.
Nie, nie, no kurwa, to wiesz, że ja jestem bojdudek.
Oj, Dudek,
Ej,
Pierwszy raz to słyszę.
dziadyga.
uważaj, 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 uważaj.
Ty, Rakan, Rakan, Rakan.
Idę, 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 idę. Ja uciekam.
Aha. <laughs>
Dziady Genso.
Co ty odpierdalasz tym?
Ale co, Fiora chce to stać na bocie? No way.
No ja się nie wiem.
Nie, on chce na dwóch grać?
Albo Niko.
Co jest?
Ja jestem za dajwowaniem tej Fiory.
Ja nie mam erki jak coś, także...
No.
No ale to my, ja mam flesza i mam Heralda i możemy ją jebać.
Ja nie wiem, jak ona z flashem stoi jedynie.
Ja mam ulta zaraz. Znaczy no.
Nie idzie Serafin.
Serafin?
No ta Niko pojebana, nie?
Dobra, Serafin.
Która może się zmienić w Serafin, nie?
<clears throat>
<laughs>
Ej, schodzą, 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 idą gdzieś, idą gdzieś, idą gdzieś z tym.
Idą tu?
Uważaj, uważaj, no.
Nie uważam, jadę dalej. Kurwa, uważam.
Ej, jest Fiora?
Ale erkę zakurwił.
Ej, idziemy tam.
Dobra. Flash, flash. Znaczy chyba, no Niko na pewno nie ma flasha,
Ja mam erkę już jak coś. Ja już mam erkę jak coś.
Ja tam schodzę, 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 schodzę.
Evelynn chyba ma. Ona nie ma flasha, nie ma flasha, nie ma flasha, nie ma flasha, nie ma flasha.
Dobra, to nie schodzę już.
Drake, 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 15.
Ja mam TPK jakby co.
Okay.
Orianna też ma TPK, więc jest G.
Ależ tam był Shockwave.
Obiłeś ich w chuj, nie?
Find them all.
Fajne, o. <laughs> No,
Nie, no co? Oni oddali lepszy Maokai Jace, nie? Dla nas. Tak o.
Ej, ej, bo tu Fiola.
Mam tepa, mam tepa, mam tepa, mam tepa.
Nie boimy się Fiory. Rakan jest na topie, nie wiem, co robi.
Oni nie mogą nic zrobić.
Drewno, ja tego mida idę z powrotem, co?
Patrzcie na niego.
Nie, nie, ja idę na mida już teraz.
Nie, na bota iść.
To idź na mida.
No na bota.
Uwaga!
O kurwa.
Los!
O.
Ale misklik poleciał, chłopie.
Czujny, czujny,
<laughs>
Nie,
czujny.
Co tam leciało?
misklik poleciał. Bo ja byłem pewny, że FK tu jest. Dobra, nie, nie, nie. To miało być E, ale dobra.
Jezu, Erkę prawie przyjebałem, a dobrze nie mam.
To.
Wiem, widzę, widzę.
To jest FK.
Ty, napierdalają na Orna, ej, Orna napierdalany jest tak zwany.
Ewelinka tam.
Nie, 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 nie wezmą, nie wezmą mnie, człowieku.
Ale mówię, że jesteś napierdalany.
Dobrze. Oni się gubią na mapie, no kurwa.
Oni wszyscy grają pode mnie, no nie wiem, no, mnie nienawidzą. Nie wiem.
Oni tam są chyba, uważaj, Michał.
Nie ma.
Nie, nie powinno ich być.
Ale wizja jest.
Znaczy oni sobie wyszli z tej linii, ja nie wiem, teraz oni albo będą mida szukać, albo nie wiem. To jest.
A dasz radę tym ornem cofnąć i pójść na mida na przykład?
No ja mogę tepnąć, nie? Tylko trzeba będzie topa, by ten, jakbyś przytrzymał.
Bo ja bym... Zaja może ten przejdziesz?
No tak, jakby była wymiana, to super. Bo ja muszę.
No to jest free tower, nie? Jakbyśmy tu w dwójkę stanęli.
Tak, ja muszę cofnąć, ja nie mam many, nie?
Ej, Rakan to jest kurwa.
Tej,
Kurwa! O, ja pierdolę, nie wziąłem tego.
powiedzcie, co robimy z mapką?
Tak?
Dobra, flash.
Jak robimy, ja idę mida, ta?
Nie, no nie mam kół, no nie mam kół, no.
Idź mi da, no.
Ja idę, dobra, dobra. Ja mam.
Kurwa, przepraszam.
Ej, bo mam na plecach, Rakana mam na
Dobra,
Luz.
plecach.
dobra, ciul, to jest git.
Moja wina.
Rakan się gubi, tu gdzieś będzie ten, Ezreal tu gdzieś, nie? Będzie, dobra.
O! I jeszcze?
Dobra.
Co on robi? Nie, nie będę po nią flashował, nie?
Nie ma gdzie tepać, kurwa, tam do was, do chuja.
Nie, nie, ja ją zabijam.
Ej, Ezreal?
Dobra.
Idę. O! Flashku! Działa! Potrafię grać Alistarem.
<laughs>
I to jest Fiora może być.
Nie wiesz. No właśnie.
Ciśnij, bo nie wezmę tej wieży, nie da rady.
Co ty pierdolisz?
Dobra, dobra.
Weźmiesz się na luzie.
Myślałem, że nie da rady.
Red stoi. A mogę już iść.
Ja bym cofnął, resetujmy się.
Resetujmy, no resetujmy.
Ja stoję.
A ten ma wyjebany.
Bot tam coś trzeba, co nie z tym botem, bo on się pcha do nich. Nie, no nie wiem, kurwa, teraz.
Nie mam tepa. Masz tepa, Oskar? Ej, Oskar mówi.
Ja mam, ja mam. To i czemu zawsze Igor jest zmieniony z Oskar? Autentycznie jest.
No bo wcześniej tu był. <laughs>
Ale nie, autentycznie zawsze jak jest Igor, to zawsze ktoś mówi do mnie Oskar albo Eryk.
Ja na
Dobrze, że
No zawsze.
ciebie...
nie.
O kurwa.
Eryk.
Możemy.
Zawsze mylą te dwa słowa. Zawsze imiona, te dwa imiona są.
Adaś, nie odpierdala już tam.
<laughs> Możemy Andrzej jeszcze mówić.
<laughs>
Ej, co ty kurwa robisz?
Nie no, Andrzej nie.
Biorę kurwa, co moje. No ty
Trebli odjebało.
Czekaj, bo.
kurwa.
Dobra.
Że ja topa? Bo tam top się nam bierze, kurwa.
No.
No ja idę, no to idź tam.
Na się odjebał Trebla.
Ja idę mida.
Mamy Heralda, nie? Mamy Heralda.
No u mnie red stał i
Czemu nie gramy w Heralda?
Herald za free, a Trebla kurwa na bocie, nie mogę.
gramy Heralda już.
Heralda.
Michał już idzie.
Gramy, gramy.
Nie, no ja pierdolę, się odjebał.
Gramy Heralda i TPK.
Potrzebuję tego kraba, że będę miał 11.
Ja już heks flashuję w dziwkę.
Dobra, git. 20 smite.
Chodźcie,
Zaraz będzie R flash na Orianie, idę
Ej, ej.
niech wyciągnie, niech wyciągnie.
tam.
Poczekajcie na mnie, aż pusznę tego, co? Bo ja nie... O, dobra, Ezreal jest.
Cici? Albo nie, czekaj, no na Ciciego, no i chuj.
Rakan dał.
Chcecie tam, czy nie?
Ta. No ale nie musisz tu tepować.
Dobra, zabijać.
No. A ja robię tego Heralda jak coś.
Zarąbista gra.
Bez flasha.
Ej.
Jestem królem dodge'ów.
Wziąłem tego Heralda.
Git. Do mida od razu?
Bierzemy, otwieramy tego mida? No, od razu mida?
Tak, tak, tak.
Mhm.
No. Ezreal stoi na bocie.
Kurwa. Misklik.
Puszczam.
Mogłeś szybciej, mogłeś szybciej.
Ezreal schodzi.
Ogólnie. Bo zobacz, co wy teraz z nim robicie, nie?
Ja pierdolę, ale gówno.
Kurwa, prawie.
Dobra, ja mam iść tam?
Dobra, cofkał chyba po prostu, nie dopniemy tego.
Cofamy.
Oni
Tak, tak,
Ja bym cofał.
mają merkę, idę po blue.
tak, back.
Idę po blue.
30 sekund smok.
To w trobie coś się chcieli wkurwić.
Dobra, dobra.
Blokuję, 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 blokuję.
20 sekund mam merkę, 20 sekund mam
Jest,
Blokujcie!
merkę.
jest, jest, jest.
Blokujcie, ja mogę tepnąć i Drake.
A ja już mam nawory, ja jestem mega silny teraz.
Kolega jest mega wkuta silny.
Ej, 10 sekund Dragon. Zróbmy na spokojnie obiektyw i potem dopiero.
No spokojnie, no.
No, to.
No, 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 nie ma co.
5 sekund mam merkę, trebla nie wie się.
Mhm.
Oni będą chcieli... Nie no.
Niko to?
Po Drake'u reset i idziemy na Barona od razu.
No.
Dobra.
Kończymy to.
Uuu, ale kurwa.
Weź tego mida odpuszuj, no.
Na co my kurwa gramy?
Grają jak soloki.
Te klasze były kurwa cięższe. Pff, kurwa.
No klasze są przejebane z nami, to u nas.
Kuźwa, klasze sobie są najgorsze. Oj.
Topka serwera, kurwa, gra z tobą w jednej drabince. <laughs>
No to nie zapomnij, że ty topką serwera też jesteś aktualnie.
No nie da.
No.
Jebać te topki serwera.
<laughs>
Chciałem skina.
Dostałeś to niego, ale dostałeś. <laughs>
Zawsze coś, no.
Co, idę po Rabadona Baron?
A ty to...
Ja jestem
Ja
A czemu...
spóźniony.
zaczynam od razu, co nie? Z bomby.
Ja jestem spóźniony.
No... Dlaczego ty tak długo zostałeś, Patus?
Nie wiem. Ja odjebałem.
Ja?
No dobra, Patus.
To długo zostałem?
No, reszta cofnęła.
Ja nie.
No był kol od Michała, halo.
Był.
No.
Będę się jeszcze dżunglera słuchał, pojebał was.
Nobie jebany.
Ej, tutaj są.
Michał, jak coś, to się wpierdala, ja ci udaję kulę. Tylko poczekaj, jestem daleko, kurwa, że odjebał, Baron stoi, ja piano odjebał.
O kurwa mać!
Gdzieś tam wyszedł, kurwa, z tym smite'em.
Nie wiem, czy nie daliście mi engage'ować. Domykamy,
No ja
Dobra,
dobijemy ich, bijemy ich, bijemy ich, bijemy.
smajtnąłem to.
jedziemy, jedziemy, no.
Zamykamy, nie? Idziemy od góry. Dobra, dobra. Super. Dobra, lecimy dalej. Lecimy górą, dawaj górą, górą, górą. Dobra, ta Fiora dead jest 100%.
No to ataku tam brakło.
Dobra, Fiora, Fiora, Fiora. Dobra, dobra, puszuj. O kuźwa, idź, idź, idź.
O kurwa, ale się pierdolę, no to zawsze tak lubi chyba.
Trzeci mentalnie wziął.
No ale dziwko. Nienawidzę jej.
Dobra, bierz tego bota, puszuj tego bota. Ja idę na mida pomóc.
Dawaj te kurwy, Michał.
Ja se kurwa heksa kupiłem na nich.
Fiora jeszcze nie cofnęła, dopiero teraz cofa.
Dobra.
Bez erki Rakan, bez flasha Fiora.
Ej, dasz mi to?
Masz.
Kurwa, i tak mi jeszcze brakuje. Wezmę sobie jeszcze tego, grompa.
Co się dzieje na bocie?
A.
Idą na bota, idą na bota.
O.
Możemy puszcząć topa?
No.
Ej, możemy, nie? Możemy.
Tak, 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 możecie, możecie.
Pchajcie, pchajcie to, ja pcham mida.
O nie. O kuźwa, Fiora tu jest.
Zabiją cię? Nie.
Zabiją, zabiją. Z Fiorą ta.
A bez?
Dobra, jednak nie.
Jednak się obsrali.
Boże, jak oni są słabi.
Potężnego orniska kurwiska.
Ezreal tam idzie. Dajwik.
Jestem cudowny.
Idzie FK z tyłu, tutaj jest. Tej, grać mida?
Cofka i co?
Czy to...
Cofka?
Tak. Graj mi da, graj mi da. Dobra, chyba cofamy, nie?
Chyba cofka, no.
Ta, cofka.
Topa trzeba jeszcze wziąć, nie? Znaczy bota.
Cofamy tu.
Dobra, na bota pójdzie ten. No dobra, ja pójdę. Ja pójdę, ja pójdę.
Idź bota i my w czwórkę nam idzie.
Tak, tak, bo ja mam TPK. Gramy po tego smoka, czy jak robimy teraz?
No trzeba pod soula zagrać, no.
Tak, gramy solo. Trochę przedłużymy tą grę, ale chuj. I tak ją wygramy.
Nie wiem. Dla mnie skalujemy lepiej, ale właśnie dla mnie to jest niemożliwe, jak można tak szybko skończyć.
Skalujemy lepiej.
O kurwa, Richie! Nie, nic z tego.
Zabrakło. Zabrakło, zabrakło.
O kuźwa, w ogóle ej.
Zabrakło tej finezji.
Ta Fiora w ogóle nie poszła w pierwszego Sunderera, ona poszła w pierwszą Hydrę. Jo pierdyle.
No.
Dobra.
Ty, a ten sprzedał jednak ten item, który kupił na początku. <laughs> To jest debil.
Gdzieś bez sensu jest. Pewnie.
A teraz wiecie, co powinniśmy zrobić w drugiej gierce? Powinniśmy kurwa wziąć ich czempiony i ich rozjebać. <laughs>
Nie, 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 Fiora nie. Ej, tu, tu, tu?
O.
Flashnęła, kurwa, co?
Jebany.
Tankuję.
Tutaj.
Czy to radę sami, ja pcham mida po prostu.
Kurwa, no te ceceki zajebane.
Dobra.
Dobra, tankuję, tankuję, tankuję. Tankuję, tankuję, ja tankuję, ja tankuję. Ja tankuję, ale tankuję jeszcze, ja tankuję.
No tak, tankujesz, no.
Ja biorę.
Dobra.
Triple kill nie.
Gdzie?
Dobra.
Ktoś mi dał kurwa CCK jak flash na mnie, czy ten raka nie zerknij.
Dobra.
A ja tam trzech na RC miałem.
Raka nerkową.
A ja tam trzech na RC kurwa miałem.
O kuźwa.
O, dzięki.
Dobra, Cici, masz ulepszony item.
Na celowniku.
Widać, kto jest najlepszy, nie?
Dobra.
Czekaj, co? Chyba nie, chyba nie, chyba nie, chyba nie.
Uwaga.
Nie, zostawmy.
Nie, cofka, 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 cofka.
Słuchajcie, słuchajcie, spadamy, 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 spadamy.
No, Michał ma Drake'a.
Chodzi o to, żeby kupić czas, że Trebla skończył.
Mida mamy.
No i git.
Baron? Nie, smok, dobra. Baron zaraz.
O, ludzi.
Smoka się zrobi sam. Wyjebany w tego junglera.
Pomóc ci z tym smokiem?
Nie chcę.
<laughs> Ale pluję na team, ja nie mogę, jaki toksik.
No, chuj. Dobra, idź bota Ornem.
No ale...
Ja pójdę topa, ty masz tepa.
Ta.
Ja będę tam na shockwave'ie cały czas, wiesz, polował kurwa na tym baronie.
Przecież...
A, zakład, że Patus ma kasę na pinka?
Na 1000%.
Nie mam.
Ja już...
<laughs>
Nawet na dwa!
<laughs>
A kurwa, na sobocza zbieram, nie chciałem wydawać.
Mój stoi tu, mój stoi
Rakan,
Domykam go, domykam
tutaj.
rakan, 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 rakan.
go, domykam. A.
Dobra, dobra, dobra.
Tak, zagra.
Panowie spokojnie, obiektyw wstaje.
Ja mogę Ghosta odpalić.
Możesz.
Będziemy?
Ja odpalam Ghosta.
No kurwa, odjebałem.
Czekaj, bo kwadr robię, czekaj, bo kwadr robię.
Koniec.
No Niko gdzieś chodzi z tą.
Dawaj asystę.
Penta, penta tu jest! Penta Engel.
No, zajebał. Się nie bał i zajebał.
Ja nie bałem się nic.
Ghost mi się skończył też już, kurwa.
Oj, sorry panowie, miniony.
Wiem, widziałem właśnie, mogłeś dogonić.
Krótko, krótko trwa, kurwa, chujek.
Kończmy, kończmy. O kurwa.
No kurwa, ten to jak zajebał to raz, nie? Gdzieś, ładnie. GG.
Będzie.
Cici jak prawdziwe tanki, nie?
Jesteśmy golemiadą.pl, nie?
Dawaj tego chuja, nie?
Zero deadów. <clears throat> Tej, ale jak na tyle killeliśmy zrobili, jakby myśl...
Wolno to skończyliśmy, ale Barona oddaliśmy.
Jak... Ale...
Barona oddaliśmy, no.
No, może przez tego barona.
Tak, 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 ale im